Minął rok, odkąd pokonaliśmy Gundalian w walce o Nitię i obroniliśmy Świętą Kulę. Po powrocie na Ziemię odbudowaliśmy Baku przestrzeń, którą na nowo pokochały miliony ludzi. Nasz wielki turniej ściągnął tłumy dzieciaków. Wśród nich znaleźliśmy się ja i mój Drago, Marucho i jego nowy Bakugan TriStar oraz Shun i Taylen. Nowi gracze to nowe, niezapomniane emocje i nowe wyzwania. Stawka jest wysoka, a szanse wyrównane, ale młodzi wojownicy będą walczyć do ostatniego tchu!
Powiedz, czy plan już masz? Przeciwnik ci śmieje się w twarz. Podnieś na niego wzrok, potem zrób pierwszy krok. O swoje życie grasz, bo w sobie wielką masz. Świat to gra, a w niej ty i ja. Twoja walka już trwa. Nie jesteś sam, sam, sam. To jest Bakugan.
Dzień dobry, panie Kuzo. Zastaliśmy Dana?
Mm, przykro mi, Dan i Drago gdzieś wyszli.
Założę się, że wybrali się do Baku przestrzeni na trening.
Mm, też tak myślę.
Mhm.
Chłopcy, mam pytanie. Czy Dan mówił wam cokolwiek o swoich koszmarach? Wczoraj znów obudził się z krzykiem.
Eee...
Niech się pani tym nie martwi. To efekt stresu związanego z turniejem.
Mhm.
No to czy moglibyście mu delikatnie zasugerować, żeby się odprężył?
No pewnie.
To miłe. Mój Dan ma niezwykłe szczęście, że ma tak wiernych przyjaciół jak ci dwaj chłopcy.
Młodzi wojownicy Bakugan. Upadek!
Gotowy?
No pewnie, dzisiaj jest nasz wielki dzień. W końcu rozwiążemy nasze problemy.
Dokładnie.
Chodźmy!
Hej, przecież to Dan.
Chwila!
Hmm? Gdzie on pędzi?
Wydaje mi się, że w stronę Areny J.
Nie jest zamknięta na czas remontu?
Mhm.
Supermoc aktywacja! Struna smoka! Supermoc aktywacja! Hipercios smoka!
Atakujesz pełną parą?
Jeszcze nie, dawaj dalej!
Nie ma sprawy! Musisz dać z siebie wszystko, jeśli chcesz się nauczyć, jak kontrolować tę moc! Nawet jeśli to tylko trening!
No proszę. Trenują w tajemnicy, więc to znaczy, że...
Że Drago wcale nie panuje nad swoimi mocami, jak wcześniej twierdził Dan.
Weźcie się przytkajcie! Chcę w spokoju pooglądać prawdziwy spektakl siły!
Supermoc aktywacja! Cios smoczej siły! Co się dzieje?
Spokojnie, wszystko gra.
Jesteś tego pewien?
Oczywiście, na razie to tylko rozgrzewka. Eee, powtórzmy to jeszcze raz!
Pamiętaj, że w ciebie wierzę! Supermoc aktywacja! Cios smoczej siły!
To ja panuję nad tą energią, a nie ona nade mną!
Tak trzymaj!
Coś mi tu nie gra!
Wytrzymaj, Drago!
O!
Przecież to Zenton! Chodźcie, trzeba im pomóc.
Jasne! O!
Bakugan bitwa!
Bakugan bitwa!
Bakugan start! Naprzód, Ventus Taylor!
Bakugan start! Walcz, Aquos TriStar!
Robi się!
O! Shun, Marucho, co wy tu robicie?
Nie mamy czasu na pogawędki, Dan.
A?
Supermoc, aktywacja! Czerwona broń, cięcie miecza!
Co jest?
Supermoc aktywacja! Mina Aquosa!
Aaaa! Ostudźmy nieco emocje! Jak to możliwe?
Zupełnie zneutralizował nasze ataki!
Drago! Załatwimy go! Supermoc! Aktywacja! Struna smoka! I po kłopocie! O, ale jakim cudem?
Kim jesteś? Czego od nas chcesz?
Supermoc aktywacja! Piorun wzniesienia!
Supermoc aktywacja! Cyklon głębin!
Supermoc aktywacja!
Ogień smoka! Tylko nie to!
Dan, czy jest coś, czego nie wiemy, tylko szczerze?
Czyli Zenton został stworzony w trakcie jednego z wybuchów energii Drago?
Tak, ale... Nic się nie stresujcie, dobra? Skoro pochodzi z energii Drago, to Drago może go pokonać.
Mogłeś nam wcześniej o wszystkim powiedzieć.
Po co? To sprawa dla mnie i Drago. I póki co całkiem dobrze sobie radzimy.
No i po co te zagrywki, Dan?
Co takiego? Jeśli masz jakiś problem, to powiedz od razu!
Chwila, chłopaki. Luzik, to bez sensu.
Lepiej się nie wtrącaj, Szun.
Dan, czekaj! Chyba powinniśmy za nim pobiec, prawda?
Jej, to było genialne!
Chris ma rację. Madame Selon, absolutnie nikt nie może się z tobą równać.
Tak, jestem pod ogromnym wrażeniem. Twoje ruchy są takie, no, jakby to powiedzieć, no takie, takie, no...
Pełne wdzięku, to właśnie chciałaś powiedzieć. Mam rację?
Nie, nie w tym sensie. Chciałam powiedzieć, że jej ruchy są takie prosto w punkt. Tak, dokładnie o to mi chodzi.
Coś taka przygaszona.
Czego tu szukasz?
A jeśli powiem, że mogę spełnić każde twoje życzenie, co by to było?
Wydaje mi się, że moim najważniejszym życzeniem byłaby oczywiście bitwa. A z kim? Z młodymi wojownikami!
Hmm. I to wszystko?
Dlaczego nie chcesz mnie słuchać? Musisz zdecydowanie więcej walczyć. A to dlatego, żeby dać mi moc, której potrzebuję.
Chcesz pogadać?
Te wszystkie tajemnice niszczą naszą przyjaźń.
To prawda, ale jak możesz zatrzymać pociąg, który już odjechał ze stacji?
Niestety nie wiem. I to jest problem.
To jakiś żart?
Nie wiem, pierwszy raz o tym słyszę. Wczoraj na pewno nie było tego w planach.
Zapowiada się niezła akcja.
Mogliśmy się domyślić, że to twoja sprawka.
Nie musisz mi dziękować, przyjemność po mojej stronie. Tylko spójrzcie na nich, nie mogą się doczekać tego spotkania.
Nie!
Ja tam jestem gotowy.
Ale Dan!
Mhm, to mi się podoba.
Nie pamiętasz już, co się wcześniej stało? Nie możesz tak ryzykować, rozumiesz?
Mówiłem wam, ja i Drago mamy wszystko pod kontrolą, jasne?
A jeśli...
Przestań! Jestem Dan Kuso z Młodych Wojowników. Nie oczekujesz chyba, że się wycofam z wyzwania, prawda? Co nie, Drago?
Właśnie.
Chwila!
A, a.
W takim razie chcemy do was dołączyć.
No dobra.
Rozegrajmy bitwę zespołową. Drago będzie miał łatwiej.
Mhm, dobrze.
O, słyszałaś to? Dan boi się walczyć z tobą w pojedynkę.
A?
Żeby oszczędzić mu upokorzeń, w bitwie wesprze mnie Chris. Co ty na to, moja droga?
Subcio! Dziękuję ci, dziękuję, obiecuję, że cię nie zawiodę.
No dobra, dzieciaki, pora zacząć walkę.
Szanowni Państwo, za chwilę rozpocznie się najciekawsza bitwa dnia, w której Dan i Shun z Młodych Wojowników zmierzą się z Selon i Chris z zespołu Selon. Nie wiem jak wy, ale ja po prostu nie mogę się doczekać.
Tylko proszę was, bądźcie ostrożni.
Wierzę, że wygrasz, Madame Selon.
Pole walki! Start! Dzisiejszą scenerią będą strome ściany skalistego kanionu, gdzie wojownicy wzniosą się na wyżyny. To będzie walka zespołowa, a to oznacza, że zwycięży drużyna, która pokona obydwu przeciwników. Niech zwycięży lepszy! Powodzenia!
Dobrze. Zobaczmy, czy marzenia się spełniają. Karta otwarcia start! Bakugan! Bitwa! Bakugan start! Naprzód Ventus Spyron!
Bakugan! Bitwa! Bakugan start! Naprzód Ventus Taylean!
Aaaa! Przekonamy się, czy jesteście mocni nie tylko w gębie!
Ha! Bakugan! Bitwa! Bakugan, start! Naprzód Subterra Vertex!
Ha! Zaczynamy! Bakugan! Bitwa! Bakugan start! Pokażemy, na co nas stać! Naprzód Pyrus Tytanium Dragonoid!
Dorwij ich, tygrysie!
Dawaj!
Mój ruch! Supermoc aktywacja!
A?
Czerwona broń, cięcie miecza!
Ha! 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 Tutaj jest ten typ chlarzu!
Potraktuję to jako zaproszenie. Supermoc aktywacja! Puls żaru!
Supermoc aktywacja! Serce prawdy, bastion bitwy! Przetrzymajmy ich, dobra?
Robi się!
Supermoc aktywacja! Strzał wiatru, cięcie pyłu!
Ale numer! Widzieliście to? Szum jest genialny!
Co?
Interesujące. Na siłę odpowiedzmy finezją. Supermoc! Aktywacja! Ożywienie Kanopusa!
Całkiem sprytny trik!
Ona go ożywiła!
O ja, ale
Super! Jej, dziękuję ci, pani Selon. Mam jeszcze sporo energii do walki. Ha! Supermoc aktywacja! Brzdęk Petruka!
Całkiem dobry ruch.
Do roboty! Nie zostawimy tak tego!
Jasne!
Niezwykłe. Jest szybszy niż błyskawica.
Supermoc aktywacja! Struna smoka!
Na nas taki atak nie wystarczy. O!
Supermoc aktywacja! Ogień smoka!
Uwaga!
O nie!
Supermoc strażnika rdzenia! O rany! Teraz mnie wkurzyłeś!
Hm. Wygląda na to, że trafiłeś na czuły punkt, Chris.
Czuły punkt?
Słuchaj, Selon! My się nie boimy absolutnie nikogo!
Hmm.
Supermoc aktywacja! Płonąca magma!
Ta mała się wkurzyła, nie ma z nią żartów!
Z nami też nie! Już czas pokazać pełną moc mojego Draco! Jesteś gotowy?
Zaczekaj, Dan! Jeszcze nie!
Niby na co mam czekać? Supermoc aktywacja! Cios smoczej siły!
To nie wygląda dobrze!
Nie dam rady! Nie wytrzymam tego, Dan! Nie!
Czyżby miał problem z kontrolowaniem mocy?
Trzymaj się! Taylen! Supermoc aktywacja! Styl Kazami, ognista iluzja!
Niewiele brakowało, Shun! Dzięki za pomoc! W porządku, Drago?
Tak. Taylen odessał część mojej energii, co mnie uratowało. Dzięki.
Nie ma sprawy!
No proszę, być może Taylen jest jeszcze lepszy niż Drago.
O rany! I znowu przegrałam!
Od początku wiedziałam, że Chris sobie nie poradzi. To ja powinnam była pomóc Selon.
Słuchaj, Dan, nie wszystko da się załatwić w pojedynkę.
Co?
Pamiętaj, jesteśmy drużyną. Razem damy radę.
No dobra, działajmy!
Uderzmy w nich atakiem symultanicznym.
Jasne! Słyszałeś, Drago? Supermoc aktywacja! Hipercios smoka!
Supermoc aktywacja! Strzał wiatru, cięcie pyłu!
Karta otwarcia start! Czyste zło!
Co? Skasowała moje supermoce!
Supermoc aktywacja! Starożytna grawitacja!
Supermoc aktywacja! Serce prawdy, bastion bitwy!
Super! Selon znowu się udało! <laughs>
To koniec Dana! Selon rządzi!
Dosyć tego! Kończymy żarty! Wiesz, o czym mówię, Drago?
No pewnie! Atak pełną mocą! Naprzód!
Hmm? Dan, zaczekaj!
Supermoc aktywacja! Cios smoczej siły!
Chcę kontrolować tę energię, więc pomóż mi!
Do dzieła, stary! O ja, w końcu mu się udało! O, tylko czy to wystarczy, żeby zdjąć Spyrona?
Hmm.
O!
Panie i panowie, zwycięstwo odnoszą młodzi wojownicy!
Hmm.
Przepraszam, że cię zawiodłam, Madame Selon.
Chciałabym podziękować fanom za wsparcie, którego doświadczyłam podczas bitwy.
Kochamy cię, Selon! I tak jesteś lepsza od tego całego Dana! Być może Madame Selon wcale nie przegrała.
Proszę, proszę. Wygląda na to, że fani odwracają się od wojowników.
Drago!
Nareszcie energia zaczęła w końcu do mnie napływać. Obudźcie się, mroczni słudzy. Obudźcie się!
Przejdę od razu do rzeczy. Dlaczego poddałaś walkę?
Dobrze widziałam, że Dan zmaga się z jakimiś poważnymi problemami. To miało wpływ na jego formę. Więc postanowiłam to wykorzystać i zaskarbiłam sobie sympatię fanów. Wspaniały z ciebie wojownik. Dołącz do mnie. Przemyśl to, Shun.
Nigdy!
Gdy odkryliśmy, że Dan i Drago skrywają sekret odnośnie Zentona, Shun uznał, że Dan musi odpocząć od walk. Może to i dobry pomysł, tylko jak powiedzieć o tym Danowi. Jakby mało było kłopotów, to nagle zaczęli się pojawiać nowi wojownicy z potężnymi bakuganami. Robi się naprawdę gorąco. Ja i Shun musimy koniecznie opanować sytuację. Oglądajcie odcinek Wrogie Trio! Hej, to Anubias! Nie mogę w to uwierzyć! Co on tu do licha robi?